Cześć, babciu.
Które były modne, gdy twoja babcia była
Co słychać?
A wiesz, kochanie, właśnie miałam chwilę fajrantu, więc pomyślałam, że zadzwonię.
nastolatką.
Przeglądałam stare zdjęcia z moją ferajną. Bożenka, Stacha, Zosia. My to się wtedy trzymałyśmy jak łyse konie.
Opowiadaj.
No to słuchaj, jak była jakaś prywatka, a były często, to szykowałam koafiurę od rana. Lok na papiloty, <laughs> lakier, trochę pudru. Tańcowało się do rana. Nie jak dziś w klubach, tylko u kogoś w domu, tak na dywanie między stołem a kredensem. Oj, absztyfikanci kręcili się wokół nas aż miło. Jeden taki Jurek to był naprawdę bombowy. Przystojny, dobrze ubrany, nie jakiś grandiarz. A inni? Hmm, bywało, że flama jedna z drugą pojawiła się przy drzwiach i robił się ambaras.
Co to znaczy, że była flama?
No taka dziewczyna, która się nagle zjawia przy twoim chłopaku i udaje, że nie wie, o co chodzi. A jak był szaber w okolicy, oj, wtedy to się działo. Ludzie po wojnie chodzili po ruinach, szukali, co się dało, żeby tylko zabrać.
Naprawdę? To straszne trochę.
Takie były czasy. No takie życie, a jeszcze był szmugiel. Hmm. Przemycano różne towary z zagranicy albo nawet z zamiedzy. Na prywatkach czasem pojawiała się wódka z takiego szmuglu, ale kochanie, ja to tylko oranżadę.
Zaraz, zaraz, a co to ta drynda?
Drynda. Drynda to był taki dorożkarski wóz. Jechało się tym na balangę, jak ktoś miał oczywiście bogatszych rodziców, my raczej szliśmy piechotą. A majdan, no to to był mój cały też babski ekwipunek. Puderniczka, rajstopy, buty na zmianę, no pełna torba.
A, babciu, ty to miałaś życie.
No i bombowe, bombowe, wnusiu. No chociaż nie zawsze łatwe, ale wiesz, wszystko miało swój smak. Tylko się trzeba było pilnować, żeby nie trafić na jakiegoś kauzyperdę, e, takiego, co tylko się mądrzy, ale nic z tego nie wynika.
Kocham cię, babciu.
Ja ciebie, wnusiu. A teraz y, zmykam, trzeba szamać kolację. Uściski.
A jeżeli nie znasz znaczenia słów, których używa twoja babcia, bo używała ich wtedy, kiedy była nastolatką, to możesz sprawdzić ich znaczenie. I to zawsze, na przykład w telefonie. W słowniku języka polskiego P W N, który jest właśnie rozbudowany, uzupełniony i ma wiele nowych haseł. I też zupełnie inny wygląd. Sprawdź za darmo.